No to wracamy do nagrywania alfabetu z beczką, część dziewiąta.
A jak.
A jak mi pobierze pieniądze z konta dwa razy? Albo jak mi coś nabiłeś, jak nie patrzyłam?
Nagle przeszliśmy na ty.
B jak.
Bo jestem atencyjną kurwą. To chyba jasne.
C jak.
Co pan robi?
Walę konia.
D jak.
dwudziesty pierwszy level. Nigdy nie trzymałem za rękę. Zainteresowania? Fapi gierki. Osiągnięcia? Trzecie miejsce w konkursie ortograficznym w drugiej klasie gimbazy. Super kawaler, kurwo.
E jak.
Rutkowski to jest gość.
F jak.
Pil mi się urwał, jak leżałem w rurze.
G jak.
Gdzie zgubiłeś jądra, kur...
H jak.
Halo bagiety, proszę przyjeżdżać, narkomani tu są!
I jak.
I głównym błędem większości początkujących jest wpierdolenie się pod tira.
J jak.
Jadę z Januszami.
K jak.
Kiedy matka zarzuca ojcu, że jest debilem, on zwala całą winę na nią, a potem dodaje, że może nie cała wina jest jej, ale jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent na pewno.
L jak.
Ludzie patrzą na kobietę jak na upośledzoną.
M jak.
Manekin twardo stoi i nie zamierza się ruszyć z miejsca, bo kurwa jak?
N jak.
Nie możecie tu usiąść! Ten chuj zajął cały rząd!
O jak.
Owocówki lecą na twoje męskie skrzydełka.
P jak.
Ponapieprzać sztangą, a nie machać nóżkami jak jakaś pizda rodem z telezakupów mango.
R jak.
Romantik był pierwszy dzień w pracy i chciał poszaleć śmieciarką.
S jak.
Spierdalaj, babo.
T jak.
Taka tempa dzida zarabia pięć razy więcej niż ty.
U jak.
Uwielbiam to robić. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Czy autobus przyjedzie, czy nie przyjedzie.
W jak.
Wyrzucasz żonę i dzieci z domu. Chuj w dupę strzela wiertło. Najebałeś się harnasiem.
Z jak.
Zaczął mu śpiewać prosto w twarz.
Propan butan. Propan butan. Mam chytry plan.
Kiedy
Butan.
No, don't pull. No. Ah! Damn.